Dzień dobry, witam w odcinku pierwszym z Hackers. Właśnie jesteśmy moim bohaterem. Mam, jak widać, poziom 9. Tu są moje broni, tu jest moje całe rzeczy. Jak chcemy sobie wziąć jakąś przygodę, żeby zdobyć punkty albo pieniądze, wchodzimy do karczmy. Tu mamy karczmę, tu mamy, naciskamy na tego pana i on pokazuje, patrzymy, ile tu mamy pieniędzy, ile doświadczeń. I wszystkie tak. To bierzemy na przykład, to będziemy musieli czekać tyle minut. Wchodzimy na naszą gildię. Gildia, to jest moja gildia. To jest mój kuzyn założył gildię. Olek 3232. Mamy Kamcio 898 i ja jestem Papi 6214. Dobrze. I zaprosiliśmy bardzo dużo osób, tylko jeszcze oni nie przyjęli. Tu jest nasza obecna, mogę zaprosić też i mogę zobaczyć kogoś profil. Pokaż profil na przykład, tak, pokazujemy profil o naszego założyciela gildii. To jest jego profil. On ma widać, jak już 12 poziom, ma lepsze trochę bronie. Ma psa, a ja mam konia. Dobrze, wchodzimy do naszej znowu gildii. Tak. Tutaj mamy bardzo ładnie, tak. Jak chcemy coś kupić, wybieramy się do zbrojowni. Tam codziennie jest nowy towar. Jak chcemy coś wybierać, jak chcemy coś sprzedać, to bierzemy w tej części tu, żeby to sprzedać. A jak chcemy kupić, to przyciągamy tą część tu. Dobrze, to koniec odcinka pierwszego. Do zobaczenia później.